Oto dwanaście trików z octem stosowanych przez Amiszów, o których chciałbyś wiedzieć wcześniej. Ocet to nie tylko składnik kuchenny. Biały ocet jest używany przez Amiszów dosłownie wszędzie. Od stodoły, przez dom, aż po ogród. Te triki są proste, skuteczne, nietoksyczne i niezwykle ekonomiczne. Jeśli szukasz zdrowszego i bardziej naturalnego stylu życia, te sekrety mogą całkowicie zmienić twoje spojrzenie na biały ocet. N. Usuwa rdzę z narzędzi ogrodowych. Na farmach Amiszów, kiedy łopaty, nożyce czy szczypce zaczynają rdzewieć, nie wyrzucają ich, lecz zanurzają w białym occie. Dlaczego? Rdza powstaje, gdy wilgoć i tlen z powietrza reagują z metalem, tworząc trwałą warstwę tlenku żelaza. Tymczasem kwas octowy zawarty w occie ma zdolność rozkładania i rozpuszczania tej warstwy. Sposób jest bardzo prosty. Wlewają wystarczającą ilość białego octu do wiadra lub tacki, aby całkowicie przykryć zardzewiałą część i pozostawiają na noc. Rano wystarczy użyć wełny stalowej lub twardej szczotki, aby delikatnie wyszorować, a warstwa rdzy łatwo się odrywa. Jeśli plama rdzy jest zbyt gruba, owijają zardzewiały obszar szmatką nasączoną octem i zostawiają na kilka godzin dłużej. Po oczyszczeniu spłukują wodą, dokładnie suszą i nakładają cienką warstwę oleju kuchennego, aby wilgoć nie powróciła. Efekt? Narzędzia, które wydawały się bezużyteczne, znów stają się lśniące i gotowe do pracy przez wiele kolejnych sezonów i to bez wydawania ani grosza. Dwa. Pomaga kwiatom ciętym dłużej zachować świeżość. W domach Amiszów, gdy ktoś przynosi bukiet dzikich kwiatów, stokrotek, żonkili czy róż, nie pozwalają, by zwiędły po kilku dniach. Jaki jest sekret? Odrobina octu i odrobina cukru. Ta tradycyjna formuła zapobiega zatykaniu łodyg przez bakterie, a jednocześnie dostarcza płatkom cukru, który je odżywia i przedłuża ich świeżość. Sposób przygotowania jest prosty. Na każdy jeden litr wody dodaje się jeden łyżkę białego octu i jeden łyżkę cukru. Następnie łodygi kwiatów przycina się pod bieżącą wodą, aby powietrze nie dostało się do ich przewodów i umieszcza się je w wazonie. Co dwa dni wodę należy wymienić, a łodygi ponownie przyciąć, aby zawsze jak najlepiej wchłaniały wodę. Jeśli bukiet zaczyna wykazywać oznaki więdnięcia, odsuwa się go od światła słonecznego i ciepła, ponieważ wysoka temperatura sprawia, że kwiaty tracą wodę szybciej. Dzięki temu sekretowi bukiety, które wydawały się kruche, zachowują żywotność na dłużej, pozostają świeże i wypełniają kuchnię pięknym zapachem. trzy. Usuwa trudne, lepkie plamy.
Gdy Amisze odklejają etykiety ze szklanych słoików, a klej nie daje się usunąć nożem, nie denerwują się, sięgają po ocet. Lepka żywica z taśmy klejącej, papierowych etykiet czy naklejek mięknie pod wpływem kwasu octowego, a potem wystarczy delikatnie przetrzeć, aby powierzchnia była czysta. Sposób wykonania jest niezwykle prosty. Nasączają szmatkę lub ręcznik papierowy białym octem i przykładają do lepkiej plamy na kilka minut. Następnie delikatnie przecierają. Jeśli klej nie zszedł całkowicie, powtarzają czynność. Gdy plama jest wyjątkowo oporna, lekko podgrzewają ocet w kuchence mikrofalowej i ponawiają proces. Ciepło zwiększa jego zdolność wnikania. Czasem posypują odrobiną sody oczyszczonej po nasączeniu octem, a potem delikatnie pocierają. To szczególnie skuteczne na powierzchniach szklanych, metalowych czy na trzonkach narzędzi. Bez chemikaliów, bez toksyczności, bez intensywnych zapachów. Wystarczy odrobina octu, a zdziwisz się, jak stary słoik szklany staje się gładki jak nowy. cztery. Nadaje blask i zmiękcza ubrania. Czy wierzysz, że ocet nie ma nic wspólnego z praniem ubrań? Dla Amiszów ocet to sekret czystych, miękkich ubrań, pozbawionych chemicznych zapachów. Po każdym praniu wlewają jeden filiżankę białego octu do komory na płyn do płukania w pralce. Ocet pomaga rozkładać resztki detergentu, sprawia, że tkanina jest bardziej miękka i redukuje elektryzowanie się, zwłaszcza w przypadku ręczników, odzieży bawełnianej lub ubranek dziecięcych. Ręczniki o zapachu stęchlizny najpierw moczą w gorącej wodzie z połową filiżanki octu, zanim je wypiorą, a nieprzyjemny zapach całkowicie znika. Do prania ręcznego wystarczy dodać kilka łyżek octu do wiadra z wodą do płukania, moczyć przez dziesięć minut i dobrze wycisnąć. Proste, ekonomiczne, bez potrzeby używania płynu do płukania ani perfum, tylko ocet. Coś, co zawsze jest dostępne w małej kuchni, a ubrania dłużej pozostają czyste, są bardziej miękkie i bezpieczne dla wrażliwej skóry. pięć. Usuwa osad z mydła i nadaje blask łazience. W łazience Amiszów nie znajdziesz drogich środków czyszczących. Używają tylko tego, co zawsze mają w kuchni, czystego białego octu. Osad z mydła powstaje, gdy sole mineralne z wody łączą się z mydłem, przywierając do powierzchni płytek, umywalek i drzwi prysznicowych. Ocet ma wystarczającą kwasowość, aby rozłożyć sole mineralne i tłuszcze z mydła, pomagając oczyścić wszystkie powierzchnie bez konieczności zakładania gumowych rękawic. Nierozcieńczony ocet rozpylają bezpośrednio na wannę, umywalkę i szkło kabiny prysznicowej. Pozostawiają na piętnaście minut, a następnie delikatnie czyszczą gąbką i spłukują ciepłą wodą. Przy trudniejszych warstwach osadu posypują odrobiną sody oczyszczonej na gąbkę po spryskaniu octem, delikatnie pocierają i spłukują.
Wystarczy robić to raz w tygodniu, aby łazienka była lśniąca, bez chemicznych zapachów i bez plam. sześć. Usuwa plamy z owocowego atramentu. Jeśli kiedykolwiek zbierałeś jeżyny lub maliny, wiesz, jak uciążliwe jest mieć dłonie zafarbowane uporczywym fioletowym kolorem. Dla Amiszów wystarczy miska z białym octem, aby usunąć wszelkie ślady. Po zbiorze owoców zanurzają ręce w misce z białym octem na dwa trzy minuty, a następnie delikatnie pocierają opuszki palców, szczególnie wokół paznokci. Łagodny kwas octu rozkłada barwniki owocowe, a potem wystarczy umyć ręce mydłem i ciepłą wodą, aby były czyste, jakby nigdy nie zbierało się owoców. Jeśli pozostaną trudniejsze plamy, posypują dłonie odrobiną soli lub sody oczyszczonej i kontynuują delikatne pocieranie przed spłukaniem. Ten prosty trik jest szczególnie przydatny w sezonie zbiorów, gdy dłonie stają się fioletowe, a nikt nie chce używać chemicznych środków do czyszczenia skóry. siedem. Zabija muszki owocówki. Latem w kuchniach Amiszów nie da się uniknąć uciążliwych gości. Muszek owocówek krążących wokół misek z owocami i zlewu. Zamiast używać aerozoli, ufają klasycznej formule biały ocet i kropla płynu do mycia naczyń. Wystarczy wlać kilka łyżek białego octu do szklanego słoika, dodać kroplę płynu do naczyń, przykryć otwór słoika warstwą celofanu i zrobić w niej kilka małych dziurek. Muszki owocówki przyciąga zapach octu, wlatują do środka i nie mogą się wydostać, ponieważ warstwa piany z mydła zmniejsza napięcie powierzchniowe, przez co owady toną i giną. Taką pułapkę ustawia się obok misek z owocami, kosza na śmieci lub zlewu, a już po kilku godzinach można zauważyć niezwykłą ciszę. Proste, bezpieczne i tanie rozwiązanie, którego nowoczesne środki nie są w stanie przewyższyć. Śmej łagodzi oparzenia słoneczne. Pracując godzinami na świeżym powietrzu, skóra Amiszów również nie unika oparzeń słonecznych. Nie używają drogich kremów. Wybierają rozcieńczony biały ocet, prosty, ale skuteczny środek. Mieszają ocet z zimną wodą w proporcji jeden jeden, nasączają miękką ściereczkę w tej mieszance i delikatnie przykładają ją do skóry poparzonej słońcem na kilka minut. Łagodne właściwości przeciwzapalne oraz zdolność octu do wyrównywania pH pomagają zmniejszyć pieczenie, uspokoić skórę i zapobiec rozwojowi bakterii. Na większe powierzchnie skóry dodają dwa szklanki octu do wanny z ciepłą wodą, zanurzają się na piętnaście minut i pozwalają skórze wyschnąć naturalnie. Bez luksusu, bez komplikacji, a jednak zaskakująco skutecznie i łatwo. Pięto łagodzi ukąszenia owadów. Popołudnie spędzone w ogrodzie może przynieść radość i kilka swędzących ukąszeń komarów. Amisze radzą sobie z tym, nasączając wacik białym octem i delikatnie przykładając go do miejsca ukąszenia na jedną minutę.
Łagodny kwas octu pomaga zneutralizować toksyny i natychmiast zmniejszyć swędzenie. Przy wielu ukąszeniach rozcieńczają ocet świeżą wodą i nakładają na skórę za pomocą ściereczki. Bez maści, bez kortykosteroidów, tylko ocet i delikatność. Niektórzy trzymają nawet butelkę octu w koszyku ogrodowym, aby od razu leczyć ukąszenia. Mały trik, ale niezwykle praktyczny dla każdego, kto lubi ogrodnictwo lub spędzać czas na świeżym powietrzu. dziesięć. Czyści garnki żeliwne. Garnki żeliwne to niezbędny element w wielu kuchniach Amiszów. Trwałe, dobrze zatrzymują ciepło i pozwalają gotować wyjątkowo smacznie. Jednak ich czyszczenie to sztuka, nie można ich szorować jak nowoczesnych patelni. Gdy pojawiają się uporczywe zabrudzenia, Amisze wlewają odrobinę białego octu do zimnego garnka i pozostawiają na kilka minut, aby kwas octowy zmiękczył plamy. Następnie posypują grubą solą i delikatnie pocierają ściereczką lub szczotką. Resztki łatwo się odrywają, nie uszkadzając ochronnej warstwy oleju. Garnek się płucze, suszy i pokrywa cienką warstwą oleju przed odłożeniem, gotowy do kolejnych dziesięcioleci użytkowania. Bez detergentów, bez chemikaliów, tylko ocet, sól i szacunek dla tradycji. Dusty usuwa plamy z potu. Na białych ubraniach Amiszów, które noszą na co dzień, pot zostawia uciążliwe żółte plamy pod pachami i na kołnierzyku. Zamiast jednak używać silnych wybielaczy, które mogą uszkodzić tkaninę, wybierają moczenie plam w roztworze białego octu rozcieńczonego wodą w proporcji jeden do jeden. Po około trzydziestu minutach plamy miękną i łatwo się spierają. W przypadku starszych zabrudzeń posypują nieco sody oczyszczonej na miejsce już nasączone octem i delikatnie pocierają miękką szczoteczką przed praniem. Ta metoda nie tylko skutecznie usuwa plamy, ale także sprawia, że tkanina pozostaje miękka, czysta i nieuszkodzona z biegiem czasu. Mały trik, który naprawdę warto wypróbować, zwłaszcza dla tych, którzy chcą dbać o ubrania w naturalny sposób. dwanaście. Usuwa nieprzyjemny zapach z kosza na śmieci. Latem, nawet jeśli kosze na śmieci w kuchni Amiszów są dobrze wyczyszczone, mogą wydzielać nieprzyjemny zapach z powodu upału, resztek jedzenia czy stojącej wody. Zamiast używać sztucznych odświeżaczy powietrza, Amisze wlewają bezpośrednio filiżankę białego octu do pustego kosza na śmieci. Lekko nim potrząsają, aby ocet rozprowadził się po ściankach i dnie. Zostawiają go na około dziesięć minut, aby kwas octowy rozłożył bakterie powodujące przykry zapach, a następnie wylewają go i wycierają kosz czystą ściereczką. W przypadku plastikowych pojemników, które długo zatrzymują woń, dodatkowo posypują spód cienką warstwą sody, oczyszczonej przed włożeniem nowego worka na śmieci. To prosty, ale skuteczny sposób, aby utrzymać kosz w czystości i bez zapachów przez cały tydzień.
Być może jednak największy cud nie tkwi w samym białym occie, lecz w sposobie, w jaki Amisze go używają. Nie traktują octu jako uniwersalnego środka czyszczącego, lecz jako część filozofii życia. Wykorzystywać to, co jest dostępne, stawiać na prostotę i doceniać każdą drobną rzecz. Od ogrodu po kuchnię, od zdrowia po domowe sprzęty pokazują nam, że czasem, aby żyć mądrzej, nie trzeba dodawać. Wystarczy usunąć to, co zbędne. A butelka octu, pozornie błaha, okazuje się być kluczem do mądrego, naturalnego i zrównoważonego stylu życia.